Szczęść Boże, kochani, dziś chciałabym do Was zaapelować i dać takie krótkie świadectwo tego, jak bardzo plotka może zrujnować człowiekowi życie. Kilkanaście lat temu stałam się ofiarą plotki, która zrujnowała mi zdrowie. I od tego momentu postanowiłam sobie twardo, o nigdy o nikim nie będę siała plotek. Powinniśmy zawsze odnosić się do bliźniego z miłością, z szacunkiem. Teraz także wprowadzam w życie taką zasadę, żeby nigdy nie mówić w jakimś towarzystwie o człowieku, którego w tym towarzystwie podczas tej rozmowy z nami nie ma. A ponieważ język jak miecz obosieczny potrafi ranić, potrafi też rujnować człowiekowi życie. I jesteśmy odpowiedzialni za to, co mówimy o bliźnim. Jesteśmy odpowiedzialni za to, jak on będzie przez te nasze słowa cierpiał. Szczęść Boże, witam Was, wojowniczka Pana Jezusa. Chciałabym Wam dać dzisiaj świadectwo tego, jak Matka Boża działa w moim życiu, jak mi pomaga, jak bardzo mnie kocha, jak bardzo kocha wszystkie swoje dzieci. Już mówiłam w poprzednim filmie o tym, jak padłam ofiarą plotki, lecz to był film, który trwał tylko minutę. Teraz korzystam z tego, że można mówić przez trzy minuty i chciałabym Wam rozwinąć ten temat. Kilkanaście lat temu byłam nastolatką, byłam wtedy bardzo taką naiwną dziewczyną, bardzo niedoświadczoną w życiu, e, która myślała, że można się przyjaźnić ze wszystkimi. No i ktoś puścił na mój temat bardzo brzydką, bardzo nieprzyjemną plotkę, której nawet w tamtym momencie nie rozumiałam, nie rozumiałam, e, co te słowa oznaczają. Wytłumaczyły mi to koleżanki. I zawsze, kiedy przechodziłam obok rówieśników, byłam obiektem kpin, byłam wyśmiewana i przyznam szczerze, że nie potrafiłam się bronić, e, tylko cierpiałam po cichu, wylewałam po cichu łzy i nikomu o tym nie powiedziałam. Aż pewnego dnia wylała się czara goryczy i wróciłam ze szkoły do domu z płaczem. Podeszłam do obrazka Matki Bożej Licheńskiej, który kiedyś moja świętej pamięci babcia przywiozła z pielgrzymki z Lichenia. I płacząc zaczęłam błagać Maryję o pomoc, żeby mnie uratowała, ponieważ ja nie widziałam już nadziei. Byłam do tego stopnia zdeptana i poniżona, że Maryja była moją jedyną deską ratunku.
I po tej modlitwie następnego dnia wracałam sobie e, drogą. Przechodziłam obok tych ludzi, którzy jeszcze jakiś czas temu o mnie plotkowali i zdziwiłam się, bo nie usłyszałam na swój temat nic złego. Usłyszałam tylko cześć, dzień dobry i zaczęli się do mnie odnosić z wielkim szacunkiem. I było to dla mnie zaskoczenie. No i mijał sobie czas i oczywiście wszyscy zaczęli się do mnie odnosić bardzo dobrze. Plotka ucichła. I zorientowałam się, że to był cud, że Matka Boża mnie uratowała. Dzisiaj jestem niewolnicą Matki Bożej według świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort i chciałabym Was zachęcić do wielkiej ufności wobec Matki Bożej, do zawierzenia jej swojego życia, poświęcenia się jej bez reszty. A to jest obrazek Matki Bożej Licheńskiej, przy którym wyprosiłam tę wielką łaskę. Chciałam także zaapelować o to, żebyśmy uważali, co mówimy o naszych bliźnich, bo to bardzo rani. A za wszystko, za wszelką pomoc chwała Panu i Maryi.